Cześć, cześć kochani, witam was w pierwszym vlogmasie na moim kanale i przyznam wam, w tym roku robię to po raz pierwszy, to jest zupełnie nowość, ja jeszcze nigdy czegoś takiego nie robiłam, więc mam nadzieję, że będzie wam się mega podobało. Ja na ten moment jestem w bluzce, w sensie w piżamce i tutaj mam takie spodenki, ale to dlatego, że dzisiaj jest pierwszego grudnia i już zjadłam trochę śniadanie, ale dzisiaj mam ogólnie dzień organizowy, yy, czyli po prostu organizacyjny, czyli po prostu będę dzisiaj planować miesiąc grudzień oraz będę sprzątała w pokoju, ponieważ dzisiaj sobie zaplanowałam sobie porządki na pierwszego grudnia, a później będziemy dekorować mieszkanie, więc to mam ogólnie w planach. Jutro, co prawda, będę szła do pracy, więc musiałabym po prostu dzisiaj posprzątać, a niestety chcę, żeby były na bieżąco te vlogmasy i żeby nie było, że rano coś mało robię, a później tylko idę do pracy, no bo to jednak nic ciekawego na tych vlogmasach by nie było, więc mam trochę planów na każdy z jednych dni będę po prostu pozostawiać w miarę możliwości yy, małe coś, co będę po prostu mogła robić i wam pokazać. Także dzisiaj będę ogólnie sprzątała. Ja na ten moment teraz nie będę na razie sprzątać, tylko dlatego, że muszę sobie włosy ogarnąć. Mam dzisiaj w planach olejowanie według planu. Mam taki plan, więc chciałabym ten plan po prostu zrealizować na włosy i w międzyczasie będę po prostu sprzątała tutaj właśnie ten pokój, bo tylko ten pokój będę tutaj sprzątać, także zobaczymy, jak to wszystko tutaj poukłada, ale tak, dzisiaj będą generalne porządki, będę wyrzucała to, co jest niepotrzebne, także życzę wam miłego oglądania, a teraz idźcie, chodźcie ze mną olejować włosy. Ja właśnie zaraz sobie znajdę ten plan i sobie przeczytamy, co mam dokładnie zrobić według tego planu dnia, w sensie drugiego dnia, jeśli chodzi o włosy. Także zaraz sobie zobaczymy. Wam tutaj powiem, wam nawet tutaj pokażę. Mam dzisiaj mycie drugie, już pierwsze zrobiłam wczoraj. I dzisiaj będę miała mycie drugie, czyli olejowanie. Będzie to trwało mniej więcej jakieś trzydzieści minut. I tutaj mam dokładnie rozpisane, co dokładnie. Rozczesz dokładnie włosy od ucha, od ucha w dół, nałóż olej na włosy wcześniej, pozostaw na minimum jedną godzinę lub całą noc.
Po upływie czasu polej włosy obficie wodą, umyj skórę głowy dwukrotnie szamponem na co dzień, następnie odciśnij nadmiar włosów i nałóż odżywkę emolientową na pięć do dziesięciu minut. Chcesz, po upływie czasu zmyj odżywkę, odciśnij włosy od nadmiaru i załóż turban. Zdejmij turban po pięciu minutach i nałóż porcję serum na wilgotne włosy, zaczynając od ucha w dół. Przejdź do suszenia włosy, susz włosy jednocześnie przeczesując je szczotką. Więc to jest ogólnie mój plan włosowy. Więc teraz sobie wezmę olejek i będę rozczesywać, ale to was przerzucę w sumie na statyw i będziecie w sumie ze mną nakładać ten olej, także let's go! No, jeśli chodzi o produkty, to użyję te, które ostatnio pokazywałam wam w washingowym odcinku, czyli użyję sobie tą e, szczoteczkę drewnianą Rossmanna oraz użyję sobie ten olejek do włosów. Także teraz je rozczeszę, ale w razie W nagram wam jeszcze z drugiej perspektywy. Mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć, jak tak będę miała mikrofon. Mam nadzieję, ale jeżeli nie, to nic się nie stanie. No, moje włosy już się nadają w sumie na, można powiedzieć, na mycie, ponieważ już tu czuję, że są tłuste i skóra głowy zaczyna mnie swędzić, więc tak już czuję, że to już jest ten odpowiedni czas, ale jak trzeba rozczesać, to trzeba rozczesać. I zrobię sobie warkocze. Teraz musi to poczekać godzinkę, jak godzina dwunasta piętnaście, także czekam, aż to się schłonie przez godzinę i zrobimy tak, jak jest według instrukcji, a teraz lecimy ze sprzątaniem.
Mam, że dzisiaj przez to, że jest pierwszego grudnia, padnie śnieg, ale jedynie co mamy to tylko błoto, deszcz, brak tego. Nie ma w ogóle śniegu. Jaka szkoda.
Co tam?
Nic.
Nic. Co kombinujesz?
Nic.
Tak, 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 tak.
Będzie trochę na kilkuminutowym odcinku.
Dobrze.
Ten pan nie wie, że zamówiłam mu kilka prezentów.
Ukatrupić cię tam? <laughs>
A najbardziej nie wie, to czeka go pojutrze.
Co pojutrze?
No pojutrze. Pojutrze jest wtorek, a żonka coś na ten dzień wymyśliła.
Ty wtorek do roboty idziesz.
Tak, ale będzie i tak vlogmas. I ty będziesz musiał to zobaczyć, a ja będę musiała wstać wcześniej, żeby to zamontować. I żeby ci pokazać, żebyś jeszcze reakcję nagrać twoją.
Ale to zapewne będę to oglądał, jak y, w- przyjdę z pracy.
Tak, będziesz widział to na odcinku, a ja to wstawię, jak ja wrócę z pracy.
No okej.
Także no, będzie w nocy, ale będzie. Rano będzie nadrabiał.
<laughs> Łobuziara.
Tak. E, tu już wam powiem, że jestem przebrana, a mianowicie z tego względu, że właśnie byłam rano u babci. Teraz przed chwilką właśnie, tak jak widzieliście, rozmawiałam z mężem, ale musiał coś załatwić, więc na tę chwilę obecną ładuję sobie telefon. Tutaj sobie piję herbatkę, tak jak widzieliście.
Ten kubek. Kupiłam go ostatnio w Biedronce, chyba był za dwadzieścia pięć złotych. Były tam kilka opisów, ale mówiłam, że ja muszę mieć po prostu Janusza. Więc sobie kupiłam. Ogólnie uwielbiam takie kubki. Będę mieć takie duże, bo uwielbiam bardzo dużo pić. Ogólnie tak, planów jest bardzo dużo. Jeśli chodzi o grudzień, dzisiaj jest przez to, że jest pierwszy właśnie grudnia, ja sobie zrobiłam coś takiego, już wam zaraz pokazuję, bo um, tutaj mam nawet wypisane, co bym chciała mieć na vlogmasowych odcinkach, czyli to, co bym chciała dla was tutaj nagrać. Ja ogólnie jestem taką osobą, że wszystko co do jednego muszę mieć zaplanowane, bo inaczej po prostu nie przeżyję. Ja jestem taka ja dokładna, że ja wszystko muszę mieć zaplanowane do perfekcji, ale tak szczerze powiedziawszy nie wiedziałam, co tam pospisywać, więc stwierdziłam, że chyba będzie lepiej, jeżeli te odcinki będą na spontanie, będzie po prostu to, co będzie w danym dniu, to będzie się działo, to, to tutaj, ale mówię, w razie W, gdyby nic się nie działo, to w razie W mam plan, co mogłabym mniej więcej właśnie nagrać i, i zrobić w danym odcinku. To jest mega przydatna rzecz. Jeśli chodzi o resztę. Kiedy to zleciało? Prawie dwie minuty. Jeśli chodzi o resztę, mam tutaj coś takiego. To jest treningi, bo ogólnie muszę sobie zacząć ćwiczyć ze względu na to, że mam krzywy kręgosłup. Też od grudnia prowadzę basen, ale to prawdopodobnie po wypłacie, więc będę musiała sobie wprowadzić raz w tygodniu. Ale powiem Wam, że tutaj mam też odnośnie wody. Ja jestem osobą, która nienawidzi pić wody. Niech mi ktoś powie, że po prostu kocha pić wodę, bo ja naprawdę nie lubię pić wody. Dlatego zrobiłam sobie takie wyzwanie. Będę się starała chociaż litr dziennie pić wody, bynajmniej będę się starała, ale kupiłam sobie na razie tą wodę, żeby ją przetestować. Powiem Wam, nawet mi smakuje. Dzisiaj, pomimo tego, że jest godzina mm, szesnasta czterdzieści pięć, to powiem Wam, że i tak bardzo ładnie wypijam tą wodę. Ta, ta butelka ma ogólnie litr siedemdziesiąt pięć litrów, więc naprawdę ma dużo tej wody. Mam nadzieję, jeżeli ją wypiję, to i dam sobie radę pierwszego grudnia, to i powinnam dać, in, dać radę sobie w innych dniach. Więc mam nadzieję, że nie będzie to żaden właśnie problem, bo muszę się po prostu nauczyć pić wodę.
To jest obowiązkowe dla naszego zdrowia i lepsze, a wiadomo, że każdy wszystko zaczyna od stycznia. I jestem tego zdania, że niezależnie czy to jest nowy rok, czy to jest nowy styczeń, czy ten, w każdej chwili można zacząć stawiać sobie jakieś wyzwania, stawiać sobie jakieś y, cele, które powinno się robić. I ja właśnie coś takiego robię. Ja też planuję miesięcznie, więc u mnie nie ma czegoś takiego, że wszystko się zaczyna od nowego roku, tylko właśnie na ten moment, w którym się aktualnie znajduję. I tak, powiem Wam, że nagrywam tutaj na tym uchwycie, co mam ten i zaraz będę w sumie oglądała vlogmasa Andziak i prawdopodobnie jeszcze innych youtuberów i ten, ale na razie wszystko obejrzę na telefonie, bo mój laptop wziął mój brat, więc na ten moment nie mam laptopa przy sobie. I tak mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć, bo nagrywam bez mikrofonu. Mikrofon sobie leży w szufladzie. I ten, bo gdybym miała laptopa, to bym sobie podłączyła do telewizora, a niestety tego nie mam. I też nie mieszkam na swoim mieszkaniu, tylko jestem właśnie u rodziców, ale mam nadzieję, że sobie obejrzę te wszystkie filmiki. O, to tak. Powiem wam, ja jestem miłośniką, miłośniczką tatarka. Mm, uwielbiam. Teraz pójdę zrobić kanapkę. I zrobić tatarku. Bo w sumie można powiedzieć, że troszeczkę zgłodniałam. Wczoraj znalazłam troszkę czasu, więc zaczęłam czytać sobie tą książkę. Ale na pewno przed snem będę sobie ją czytać. Yy, ostatnio jak zaczęłam czytać... A, pierwszy. Jak zaczęłam czytać, doszłam do osiemdziesiątej drugiej strony. Nie jest tak ładnie, ale chcę ją przeczytać, bo dwudziestego siódmego grudnia jest premiera drugiej części Twoja wina. I chciałam przeczytać książkę, bo chciałabym wiedzieć po prostu, co będzie. Zawczasu i po prostu obejrzeć nagranie. Wiadomo, że w to, co jest w książce, nie zawsze jest w filmie, ale mimo to i tak zawsze chciałam właśnie po prostu wiedzieć wcześniej. A później jak wyjdzie premiera trzeciego nagrania, będą już mieli zdjęcia okładek filmów, no to wtedy prawdopodobnie wejdzie od razu <laughs> trzecia część i sobie kupię już tą ładniejszą okładką i będę miała w swojej bibliotece najwyżej. Kiedyś w przyszłości moje dzieci będą sobie to czytać. Prawdopodobnie tak będzie. A teraz wam pokażę mojego pieska. To jest mój piesek, Rokuś. Moje najdroższe dzieciątko. Tak, moje najdroższe dziecko jesteś, no. On się tak zawsze patrzy. No połóż się, połóż się, no. Na łóżeczko nie chcesz iść? Na łóżeczko? Przecież możesz iść tam na łóżko.
Nie. To ci wygodnie. To ci wygodnie. Tak. Tak, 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 tak. Tak. I on taki jest. Taki malutki, ale jest.